Do wakacji zostały trzy tygodnie. I teraz wybór należy tylko do ciebie. Czy ten czas wykorzystasz na rozwój, aby w wakacje wyjść jako najlepsza wersja samego siebie? Czy znowu zmarnujesz ten czas i kolejne wakacje spędzisz przed komputerem, grając od rana do nocy, bo przecież masz wolny czas i musisz się wyluzować. Ale jeśli oglądasz ten film, to wiem, że chcesz zaliczyć taki glow up, dzięki któremu będziesz czuł się zarąbiście, wyglądał zarąbiście i dziewczyny same będą do ciebie na plaży przychodziły. I w tym filmie pokażę ci cztery proste kroki do tego, abyś na wakacje zaliczył taki glow up, że w lipcu nikt cię nie pozna. I pierwszym fundamentem glow upu i rozwoju osobistego jest trening siłowy i posiadanie atrakcyjnej sylwetki. Wyobraź sobie tą wizję. Idziesz na plaży bez koszulki, jesteś pewny siebie, bo masz muskularną sylwetkę, inni po- cię podziwiają i sam jesteś z siebie dumny, bo wiesz, że po prostu wyglądasz jak młody Bóg. No sam przyznaj, że ta wizja jest po prostu niesamowita. I jeśli teraz wpieprzasz jakieś gówna, nic ze sobą nie robisz, no to nie dziw się, że wyglądasz jak gówno. Musisz zadbać o swoje ciało i musisz zacząć trenować na siłowni, ponieważ esencją męskości jest posiadanie atrakcyjnej i muskularnej sylwetki. Dlatego jeśli chcesz zaliczyć ten glow up na wakacje, no to zacznij chodzić na siłownię. Przestań wydawać pieniądze na byle gówna, na jakieś gówniane jedzenie, na jakieś kurna gry, na które ci tylko zabierają czas, tylko zainwestuj w tę kartę na siłownię i w końcu zacznij po prostu na nią chodzić. Bo dążenie do atrakcyjnej sylwetki daje tylko plusy, bo widzisz po samym sobie progres po jakimś czasie. Z treningu na trening jesteś silniejszy, możesz więcej podnosić i daje ci to taką wielką satysfakcję, że nawet jeśli teraz nic ze sobą nie robisz, to nawet jej sobie nie umiesz wyobrazić, ponieważ tylko do swojego mózgu wsadzasz sztuczną dopaminę, która ci daje chwilową przyjemność, a potem czujesz się jeszcze gorzej. A przez trening, przez to, że wychodzisz poza swoją strefę komfortu, dostajesz tą prawdziwą dopaminę płynącą z progresu i naprawdę to ci daje niesamowitą satysfakcję i kolejnego napędu do działania. Trenuj co najmniej trzy razy w tygodniu, najlepiej planem full body workout, a najlepiej to nawet cztery, a jeśli masz czas, to nawet pięć razy w tygodniu. Ja osobiście trenuję cztery razy w tygodniu planem push pull legs upper, dlatego zacznij sobie od treningów trzy cztery razy w tygodniu. Jeśli trenujesz trzy razy w tygodniu, to najbardziej polecam Ci plan treningowy full body workout, że robisz każdą partię mięśniową na jednym treningu, albo po czasie sobie do, do, dołóż ten trening, lub od razu zacznij najlepiej trenować te cztery razy w tygodniu. Dla mnie osobiście najlepszym planem jest push, pull, legs, upper, czyli na pushu robisz ruchy pchające, czyli to jest klatka, barki i triceps. Pull to, to są ruchy ciągnące, czyli plecy z bicepsem Legs to wiadomo, no całe nogi trenujesz, czwórki, dwójki, łydki. Ja dokładam jeszcze sobie dwa, dwa ćwiczenia na brzuch w trakcie, po treningu nóg. No i upper to robisz całą górę. Klatka, plecy, łapy, czyli biceps, barki, triceps i jest elegancko. Sylwetka obrazuje to, jakim jesteś człowiekiem. To jest twoja po prostu wizytówka. Bo jeśli jesteś spasiony, gruby, nikt nie ma do ciebie szacunku, nikt nie patrzy na ciebie poważnie, bo każdy po prostu widzi, że ty nie jesteś w stanie zadbać w ogóle o samego siebie. Że nie jesteś w stanie powstrzymać się od jedzenia, nic ze sobą nie robisz, tylko siedzisz, no bo gdybyś, nie wiem, chociaż chodził, to nie miałbyś nadmiaru tej tkanki tłuszczowej. Tak to jesteś wrakiem człowieka dosłownie. A jeśli masz muskularną sylwetkę, to każdy cię podziwia, każdy ma do ciebie o wiele większy szacunek, sam jesteś bardziej pewnym siebie i po prostu jesteś bardziej atrakcyjnym dla kobiet. Dlatego zacznij od razu, nawet od dzisiaj, jak oglądasz ten odcinek, jeśli jeszcze nie trenujesz, idź po prostu na tą siłownię, bo dzięki temu uzyskasz same benefity i zauważysz, że po, już po tych kilku tygodniach nie tylko ty zobaczysz zmianę w swoim ciele, ale jeszcze inni zaczną zauważać to, że przybrałeś tej masy mięśniowej i od razu na wakacje będziesz czuł się zarąbiście. Dlatego chodź na tą siłownię, nawet jeśli nie możesz chodzić codziennie, to chociaż rób te pompki w pokoju, rób ten domowy trening, ponieważ bo to ci da o wiele więcej niż jak będziesz szukał tych pieprzonych wymówek w swojej głowie, że o, nie masz siły, dzisiaj miałeś taki ciężki dzień. Nie! Masz to wszystko kurna wywalić i po prostu trenować. Nie ma czegoś takiego, że ci się nie chce. Takie, to sformułowanie ma nie istnieć w twojej głowie. Masz to dosłownie wykluczyć ze swoich myśli. Masz iść na trening i się cieszyć tym treningiem, że stajesz się coraz silniejszy. Dlatego pierwszym krokiem jest to, abyś zaczął trenować siłowo, ponieważ pamiętaj, że sylwetka to jest twoja wizytówka. Zadbałeś już o swoje ciało, a teraz pora, abyś ulepszył swoją głowę. A bez tej jednej rzeczy nie zrobisz jakiegokolwiek progresu. I jest nią dyscyplina. Dyscyplina to jest to, że robisz coś pomimo tego, że ci się nie chce. Że wybierasz odroczoną gratyfikację, czyli to, że teraz pracujesz, aby później uzyskać z tego korzyści. Że nie wybierasz szybkiej dopaminy, na przykład scrollowania telefonu, oglądania jakiejś, oglądania seriali godzinami, tylko wybierasz trening, wybierasz pracę, wybierasz swój rozwój, aby później po czasie uzyskać z tego efekty. Bo natychmiastowa gratyfikacja to jest właśnie, że sobie poleżysz, nic nie zrobisz, obejrzysz telefon, no ale po tej czynności, no to nie będziesz miał żadnych korzyści. No bo po prostu zmarnowałeś twój czas i na przykład odłożyłeś swoje obowiązki na później. A odroczona gratyfikacja to jest to, że teraz wybierasz trudności, teraz wybierasz ten ból pracy, aby później poczuć z tego korzyści. Na przykład w postaci większej ilości pieniędzy, w postaci lepszej sylwetki, w postaci wiedzy w swojej głowie.
Dlatego pamiętaj, że dzięki dyscyplinie osiągniesz każdy sukces. No bo motywacja jest fajna, motywacja jest przyjemna, napędza cię oczywiście do działania, tylko problem jest taki, że ona tylko, że ona trwa przez chwilę. A dzięki dyscyplinie możesz trenować latami, pracować latami i dzięki dyscyplinie każdy sukces staje się jedynie kwestią czasu. No bo dyscyplina to jest największa miłość do samego siebie. To jest akt największej miłości do swojej osoby. No bo jeśli siebie kochasz, jeśli siebie szanujesz, no to zawsze, to zawsze będziesz wybierał swój rozwój. No bo życie mamy jedno. I dlaczego chcesz zmarnować je na bycie przeciętnym? O wiele lepiej jest poczuć ten chwilowy ból pracy, ale po to, żeby spełnić później swoje wszystkie marzenia. Bo lepiej będziesz wspominał, bo lepiej będziesz wspominał życie takie, że ro- siedziałeś i nic nie robiłeś, że tylko scrollowałeś telefon i tak naprawdę twoje życie ci o tak przeleciało, czy, le- czy będziesz bardziej wspominał życie, kiedy dążyłeś do swoich celów, kiedy przechodzisz przez te wszystkie drogi, może niekiedy nawet nieudane, ale że spełniłeś swoje wszystkie marzenia. I to wszystko stanie się rzeczywistością, jeśli będziesz zdyscyplinowany. Dlatego pokonaj wszelkie ograniczenia swojej głowy, bo tak naprawdę od działania powstrzymuje cię jedynie twój mózg. Twoje ciało może znieść tak naprawdę praktycznie każdy wysiłek. Jeśli jesteś zdrowy, no to od działania powstrzymuje cię tylko twoja głowa. Dlatego od dzisiaj masz być zdyscyplinowany, trenować ciężko, pracować nad sobą, ulepszać swoją wiedzę przez czytanie książek i zobaczysz, że na wakacje staniesz się wtedy mężczyzną niepowstrzymanym, dla którego każdy sukces to jest tylko formalność, ponieważ on wie, co ma robić i dzięki temu, że jest, że jest zdyscyplinowany, no to on osiągnie wszystko. Dlatego pamiętaj, że jeśli chcesz osiągnąć ten glow up na wakacje, to musisz być zdyscyplinowany, ponieważ bez niej porobisz te wszystkie dobre nawyki na przykład przez dwa tygodnie, no ale przestaniesz i co? Wrócisz do starego, starej wersji siebie. Chcemy, żebyś się ulepszył i później ciągnął to i stawał się jeszcze lepszym człowiekiem. Dlatego zacznij od małych nawyków, które powoli będą budowały tą dyscyplinę. Na przykład zrób, zamiast scrollowania zrób dziesięć pompek na podłodze. No praktycznie każdy umie zrobić dziesięć pompek, ale to jest taka czynność, że no nie chce ci się jej do końca robić zawsze, ale jeśli wykonasz ją, pomimo tego, że ci się nie chce, to od razu ulepszysz swoją dyscyplinę. A nawet jeśli pompek nie umiesz robić, no to odpal sobie poradnik na YouTubie i się po prostu naucz i to też będzie akt dyscypliny. Albo wieczorem, zamiast również oglądać telefon, no to przeczytaj te chociaż dwie, trzy strony książki, nawet coś takiego, prawie nic. Ale takie małe czynności będą sprawiały, że będziesz budował tą całą swoją dyscyplinę, która później przełoży się na całe twoje życie i dzięki której będziesz mógł na przykład później pracować dłużej, pracować ciężej, dzięki czemu zarobisz więcej kasy. Dlatego dzisiaj pokonujesz wszelkie wymówki, wszelkie ograniczenia swojej głowy i osiągasz każdy sukces, bo dzięki dyscyplinie każdy sukces staje się jedynie kwestią czasu.
Przez same treningi nie zbudujesz najlepszej sylwetki, a drugą podstawą do tego jest odpowiednia dieta. Porównaj sobie nasz organizm do silnika samochodu. Jeśli będziesz do silnika wlewał najlepszej jakości paliwo, to silnik będzie lepiej pracował i będzie bardziej żywotny. A jeśli będziesz wlewał do niego paliwo najgorszej jakości, no to spoko, ten samochód zawsze pojedzie, ale będzie większe ryzyko na to, że silnik się w końcu popsuje i jego żywotność się skróci. Dlatego dbanie o dietę jest takie ważne. I jak już trenujesz siłowo, to najważniejszym składnikiem, na który powinieneś zawsze zwracać uwagę, jest białko. Ja Ci polecam jeść co najmniej dwa gramy na kilogram masy ciała. Ja teraz jem zwykle około dwa i pół grama na kilogram masy ciała, ponieważ białko to jest podstawowy budulec mięśni. Dlatego, aby Twoje mięśnie się rozwijały, no to musisz zadbać o, to musisz zadbać o te duże ilości białka w swojej diecie. I najlepszymi źródłami białka są oczywiście te naturalne, jak nabiał, mięso i jajka. A jeśli nie jesteś w stanie dobyć odpowiedniej ilości białka w diecie codziennej, to możesz wprowadzić jeszcze posiłek, gdzie będziesz dodawał to białko w proszku W P C osiemdziesiąt. I to też jak najbardziej będzie odpowiednie. Ja staram się jeść co najmniej cztery jajka dziennie, mięso jem również codziennie, zawsze sobie w szkole wypijam jakiegoś skyra, który też ma te dwadzieścia parę gramów białka i często sobie robię taką kolację, że dodaję pół, pół jogurtu naturalnego, pół kostki twarogu, właśnie miarka białka w proszku, miód, maliny i to ma też bardzo dużo białka, no bo to jest praktycznie samo białko. Twaróg, jogurt, W P C osiemdziesiąt, a więc naprawdę zadbaj o to białko w diecie, ponieważ wtedy o wiele łatwiej będzie Ci rozwinąć tą sylwetkę.
Hey, I got you guys protein shake.
Awesome, I love protein.
I know you love protein. I love protein too.
Yeah, protein rocks.
Are you guys talking about protein? I love protein. I love protein too.
We know you love protein. Protein rocks.
Awesome.
Protein rocks. Protein. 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 Protein.
Protein, protein.
Bo nie oszukujmy się, jeśli teraz masz słabą cerę, masz mało energii w ciągu dnia, no to najprawdopodobniej jest to spowodowane tym, że masz słabą dietę i tyle. Że jesz te wszystkie gówniane fast foody, słodycze, naprawdę to daje Ci tylko smak na języku, a dla Twojego organizmu to jest właśnie to złe paliwo, którego nie powinieneś tam wsadzać. Zauważyłem to po samym sobie. Od kiedy jestem na re-, od kiedy jestem na redukcji, to zacząłem zwracać uwagę na tą odpowiednią ilość białka, zacząłem jeść jak najmniej rzeczy przetworzonych i od razu moja cera się poprawiła i mam o wiele więcej energii w ciągu całego dnia. Dlatego ta dieta jest tak ważna, ponieważ to jest właśnie paliwo dla naszego organizmu. A więc pamiętaj o tym, bo jeśli chcesz się czuć dobrze, czuć silny i mieć dobre samopoczucie, no to dieta jest tutaj kluczowa.
Owszem, sylwetka to jest twoja wizytówka, ale dzięki tej jednej rzeczy będziesz wyglądał jeszcze lepiej. Jest nią dobry styl. Sposób, w jaki się ubierasz, również re- reprezentuje to, jakim jesteś człowiekiem. No bo jeśli przyjdziesz w poszarpanych dresach, w jakichś łachmanach, no to świadczy to o tym, że nie dbasz o siebie i nie dbasz po prostu o swój wygląd. A jeśli będziesz wyglądał jak elegancki dżentelmen, no to każdy będzie cię od razu bardziej szanował i to będzie dowód na to, że dbasz o siebie i dbasz o swój wygląd zewnętrzny. Dlatego jeśli nie masz jeszcze swojego jakiegoś ulubionego stylu, to wejdź sobie na Pinteresta i wpisz Style for Men Summer i tam ci wyskoczy pełno różnych zdjęć, pełno różnych outfitów i na podstawie tych zdjęć będziesz mógł się czymś zainspirować i później kupować podobne ubrania. I jak już zdobędziesz te, jak już będziesz miał te podstawowe jakieś swoje stylówki, to na jakiś swój sposób będziesz mógł ten styl modyfikować, żeby był on jak najbardziej oryginalny. Mój styl na przykład polega na tym, że ubieram sobie jakąś fajną, schludną koszulkę, taką gładką, a nie kurde z wielkimi logami albo wielkimi obrazkami. Ja zawsze sobie staram się ubierać takie w miarę opinające koszulki, albo, albo polówki, albo rzadziej, ale czasami też koszule i do tego spodnie jeansowe albo materiałowe. Najczęściej to są czarne albo niebieskie jeansy. No i od razu wyglądam jak, po, jak porządny mężczyzna, a nie kurde jak niechluj. Dlatego pamiętaj, żeby zadbać, zadbać o ten styl i jeszcze zadbaj o swoje włosy, ponieważ fryzura dla mężczyzny jest jak make-up dla kobiety. Dlatego regularnie myj włosy, wbrew pozorom, to dla niektórych może to być zdziwienie nawet, ale <laughs> myj te, myj te włosy regularnie i rano stylizuj sobie je jakoś. Użyj jakiegoś żelu, użyj, użyj jakiejś pasy do włosów, żeby te, żeby one wyglądały jakoś normalnie, były dobrze ułożone. A nie, że wstajesz, nic z nimi nie robisz, nawet ich nie czeszesz i potem chodzisz z jakimiś kłakami na głowie. Dlatego pamiętaj o tym dobrym stylu i fryzurze i dzięki temu zaliczysz bardzo dobry zewnętrzny glow up. Dzięki tym krokom nie tylko ulepszysz swój wygląd zewnętrzny, ale jeszcze wzmocnisz się psychicznie przez budowanie dyscypliny. Masz ostatnie kilka tygodni na to, abyś przed wakacjami odmienił samego siebie i wszedł w nie jako najlepiej wyglądająca i najbardziej pewna wersja samego siebie. A jeśli podczas wakacji utrzymasz te dobre nawyki, to już nic nie będzie w stanie cię powstrzymać. Wykorzystaj ten czas, żyj pełną życia, zaufaj procesowi, a zobaczysz, jak wielką satysfakcję odczujesz po tym, jak osiągniesz sukces. Nie bądź przeciętnym, tylko z dnia na dzień wzrastaj jako lepszy człowiek. I skoro już wiesz, jak zrobić mistrzowski glow up na wakacje, to teraz musisz wiedzieć, jak osiągnąć kolejne, jeszcze większe cele. A ten film ci w tym pomoże. A więc klikaj sobie w niego i razem po sukces!